Shiitake.
Shiitake mun.
Shiitake, taka, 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 taka.
Lubię shiitake i lubię shimeji, a muna nie.
Tak? Muna nie lubisz?
Nie, bo on jest taki trochę niesmakujący.
Czyli mówisz, że lubisz muny, tak?
Nie, shiitake lubię.
Shiitake, okej.
I śmiać, smak mnie zaintrygował.
A ty się nie powinieneś przypadkiem urodzić w Japonii?
Nie.
Nie? Bo oni tam jedzą właśnie takie rzeczy.
Nie, mamo, ja lubię też cukinię.
A, no to zmienia postać rzeczy. A powiedz mi...
Nie chcę w Japonii się urodzić.
No dobrze, już się urodziłeś, to już drugi raz się tam nie urodzisz. Bo się człowiek raz rodzi.
Tak, jeden.
No.
A drugi człowiek drugi. Kocham cię.
Ciebie też kocham, myszynku.
Proszę, ja będę ci pomagał.
Bardzo dziękuję. Bardzo doceniam to, że mi pomagasz.
Nie dziękuj.
O!
Nie dziękuj, powiem ci szczerze.
Ho,
Pierwszy bym cię ścieskał pałka na głowie.
Gdyby nie dziadek pacierze?
Tak.
No ty cwaniuro.
Zaprawdę powiadam ci. Naprawdę lubię ramen.